No, musisz powiedzieć subskrybuj.
Subskrybuj do mojego kanału!
I dzisiaj robimy film od Super Gry, który nie, nie wiem jak się nazywa, ale gówno.
<laughs>
Dobra. Roasty Balls. A może Spikoleta, a może Dynamike'a. A Dynamike'a.
To które?
No i nie po... Widziałeś to?
Kuki. Boing. Pam.
Wiesz, mogę? Mogę go dostać? A no gówno, nie, mo nie mam go. A mogę ptaka? Nie, nie mam go też.
To co weźmiesz?
No już nie stresuję się. No to wybiorę Rose po prostu.
Dobra, nie, nie, dobra, nie stresuj się.
Stresuję się, bo muszę fight. A to jest właśnie. Rose wybrana i Rose wygrana.
Teraz jest.
Gra! Ale będziemy musieli ćwiczyć sobie.
To nie pokazywuję cię twoją twarz.
Um,
Tylko na ten telewizor, na telewizorze patrzę tylko.
um, chyba cięcie czy co?
Pam!
Bo będziemy, bo będziemy pokazać, jak będziemy trenować?
No może.
A no, bo mogę pokazać, bo jak będą grać te widzowie, to no to...
I, i ten poleciał już do nieba.
Chyba diabła, a nie anioła. Bo z diabłem mimo wielkie usta czy coś. O, ja mogę strzelać konem! Mam ko... Aha, to ja już skoczyłem? O, to jest właśnie najtrudniejsze, ale nie dla mnie.
To?
Albo trochę tak. A już nie.
O, jest.
A, rata, tata.
Fantastic.
Kokoloelastic. O, ja to już jestem Spidermanem od razu. A nie, jednak nie jestem.
Spiderman, Spiderman, Spiderman.
A jednak jestem. A nie. O matko, to byłem Spidermanem? Spidermanem ja jestem normalnie.
Lul.
Bierzesz to, lol.
Spiderman, Spiderman.
Fortnite. Ale musisz też gadać.
Eee! Subskrybuj do mojego kanału, jak chcesz. A nie, bo każdy youtuber em, proszę do subskrypcji.
No właśnie, no Smile Slow. Smile Slow Górę dał.
To co ja... Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Y, może...
Powiedz tylko, no, będziemy trzeba walczyć.
No, okej.
No już powiedziałam, że będziemy walczyć. No, będzie być bardzo jasna i na pewno wygramy.
Dobra, chyba będziesz walczyć, co?
O nie, mój kolega Bombostik
E. No.
umarł.
Dobra, masz go.
No, a teraz co mam zrobić?
O!
A to alko...
N-word pass!
O matko, mam pas. Mam pas na Fortnite'a.
Masz N-word pass.
O, co to? To kredyt! Mogę kupić sobie teraz piwo i inne rzeczy.
No.
O matko.
Wy, wykorzystaj to. Dobra?
Ehm, no dobra.
Perfekt.
Perfekt. O, piwo!
Piwo!
Mamy piwo!
Z- zielone piwo.
A to, a potem chyba dostanę nie...
I nikt nie atakował ciebie. Go, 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 go.
A chociaż mam... A nie, mam mało życia, a teraz mam full.
Masz full teraz życia. Jeszcze jeden alkohol.
A to nie, to...
I to jest niebieski.
To jest woda.
Wodka.
Czy ja mam pić wodę?
<laughs> Dobra, to pij energy drinka.
A no, energy drink. O matko, robi się mogę nieść ściany.
Wow.
Para!
Bam!
Beru, beru, deru, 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 deru. O matko, kiedy mogę dostać supermoce? A nie wiem. Supermoce z gówna! Nie! O matko, to jest sexy.
Ty nic nie dotykasz.
Czemu mam przepaść to?
<laughs> Ona stoi.
A już poszła to.
Aha. Ktoś się skidnapował.
A ja kidnapuję kogoś.
Kame. Kame. Ame.
Kolega gówno!
A!
A nagle przyjdzie moja siostra tutaj i powie eee, mm. O matko, dostaję damage!
A, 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 o nie!
A gdzie moje piwko?
A.
A piwko? To gdzie jest? A nigdzie nie idziecie przy ode mnie.
A ultra.
No tam idź sobie i płakaj w kątnik.
<laughs> Bam! Kabuś.
No gdzie ty próbujesz iść? Idź do swojej mamuszki.
Ma.
Znaczy do nieba. Olka, idź! Robię film.
No sorki, to tylko to było coś, a nie wiem co, ale po prostu nie build around, bo to po prostu jest takie coś, co moja siostra zawsze robi. Znaczy Slay.
Play.
A może na dziewczynę sobie więcej energii.
Nie. Dobra, to już jest.
A, i to jest ten ostatni level, więc teraz będziemy zabijać innych.
A... Pam.
O matko, ale ona krzyczy, papko.
<laughs>
A mental.
Ona chodzi jak Michael Jackson.
<laughs> A że ja mam Michael Jackson włosy, tak.
Pam, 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 pam. Tylko ignoruje.
Nie, nikt nie kid. Ja ignoruję tego pana, który jest tuszy.
Bo ten pan tylko leci do Jezusa.
No. No bo jest Jezusem.
I...
Nie, tam nie miałem! No i teraz muszę pójść tam daleko.
Boże.
Jezus Chrystus. No, jestem koło Storma.
Teraz. Tutorial how to play.
Shut up? Ja nigdy nie będę shut up. A jestem Spidermanem, a nie.
Spad... O.
Gdzie my jesteśmy w śmietniku?
Dobra, rozwal. O, jest jakaś skrzynka.
O! O matko, mam paluchy.
Złota.
Mam paluchy takie to jak... O, mam piwko.
O, masz piłko.
Lecimy?
Lecimy. Spider-Man, Spider-Man.
A nie, tam mogę po prostu sobie pójść, ale jestem głupi. O matko, gdzie ja idę? Idę do Storma, a nie. No dobra. Jak ja biegnę szybko. No jestem w Jezusie. Mogę latać z powrotem.
Zamknij się.
Ja?
Nie, ten Jezus.
Aha, ten Jezus.
Zamknij się, ty Jezusie.
On może latać.
Nikt nawet nie obchodzi.
No właśnie, nie masz nawet kolegów.
I ty nawet nie jesteś Jezusem, tylko jesteś...
Grubym panem.
Co?
Grubym panem on jest.
Aha, gruby pan.
No właśnie.
Jak Kejsą.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Stoimy ścianę i już idziemy.
Pan.
A gdzie inni? Nie widzę nikogo. A oni może są... Boją się mnie.
Chyba.
A dobrze.
I tylko karate.
Karate Kid. O dobra. Nikogo tu nie ma. O tak, piwko i woda. Czekaj, chyba wypiję.
Jest jeszcze um, skrzynia.
Gdzie? Aha, tam. O, widzę kogoś, już sama znika. Czekajcie.
Jedzie, idziemy. Ale tyle. A, paku. Pam, pam.
Aha, to ty tam jesteś. No, chociaż...
Ten case są. I w as.
Strzelimy go... Przez okno.
Dobra.
No, a gdzie idziesz, ma babko? Nigdzie nie idziesz.
H, me, pa, pam czy mnie?
A gdzie ty idziesz? O matko, to jest żaba.
Baba. Baba czerwona.
O, ja ją trafiłem. A gdzie ona? O, skrzynka, aha, gdzieś mi zrobił.
To jeszcze cztery ludzi są, tak?
No.
Aha.
Nie umiesz pływać, co? Dlatego ty się tonisz. No to be...
I ty też się topisz.
A on się topi pierwszy.
Aha. O, złoty krz- skrzynka.
No i się umarł. O nie! Hm. Ej, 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 yo, ej, ej, yo!
Nie tak. Już.
No dobra, idziemy z powrotem na Kenji.
Pam.
Hej, Kenji. Jak ty stałeś?
Jak ty spałeś?
On stał, a nie spał. A ja ser, zero damage na nie dostałem jeszcze. Ale co ty? Jesteś kung fu?
Co?
Jak ty omijasz moje skrzynki? Nie! Ała!
Enemy.
Aha, to ty, które... Gdzie ty?
Dobra, nikt nie jest.
Aha, to tutaj ona poszła już od razu tobie. Nigdzie nie idziesz.
Ona tylko ucieka. Nigdzie nie idzie.
A poleciała.
I
Ała!
<laughs> poleciała do nieba.
Chodź tu, dziewczyno.
Ty idziesz do piekła, dziewczyno. What the...
A, mogłem iść.
Go, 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 go. Go. Go.
A. A gdzie ty idziesz? Nigdzie nie idziesz, stary.
Sta- Prawie trafił.
Nawet mnie nie trafiłeś! A gdzie oni? O, tam jest ten.
Ten, co strzela.
Ten to strzela, ten to debil.
Ten... Mówiłeś, że ten, co strzela, ten jest debilem?
Nie.
Aha.
Mówiłem, ten, który ucieka, to jest debil.
Mamy.
A ja już idę przez okno.
Aha. No to fajnie. Fajnie się mogę psuć ściany i budynki wielkie. Albo nie wiem, że to było takie wielkie.
No.
Hello, gdzie wy jesteście? Tylko wy i umieracie.
To tylko je, to tylko dwa ludzi są.
A gdzie ty to widzisz? A no, tam na górze. To jest blin.
Co ty nie atakujesz?
No bo nie wiem, gdzie oni są.
Tutaj nie widzisz.
To są moje koledzy.
Aha, tu. Te dwa są twoje...
Kumple, tak. Ale ty jesteś najlepszym kumplem.
Okej. To jest maksimum?
A nie wiem, się ku... O matko, gdzie oni? Nadal są dwa. O, tam jest słabo. Kanguru!
Aha. Trafiłem na ścianę.
Czy to ja jedyny, który wiem, gdzie ona jest? Never back down, never what? A trafiona, zatopiona. Tak, wygrałyśmy!
I końcę. Wygraliśmy! Dobra, to pa pa!
Pa!